Eluwa Kremol, ja jestem Kremol, to jest kolejny materiał na moim kanale. Dzisiaj przedstawię wam wszystkie nowości, które dojdą do naszej gry w przyszłej aktualizacji. Także nowe skiny, nowe postacie, to właśnie to przygotowałem właśnie dla was w dzisiejszym materiale. Oczywiście link do źródła znajdziecie jak zwykle w opisie, ponieważ są to informacje z głównego kanału Brawl Stars, które ja postarałem się dzisiaj dla was przetłumaczyć na język polski i mniej więcej przetłumaczyć wam właśnie, o co w tym mniej więcej będzie chodziło. Jeżeli macie jakieś pytania co do aktualizacji, piszcie je śmiało w komentarzach. Także na start nowy brawler Rosa, który jest bokserką i jak sam jeden z pracowników Supercella mówi, czyli Ryan, o ile się nie mylę, przetrwała ona w dżungli skutecznie boksując się z roślinami. Jest to taka typowa postać, która jest połączona z boksem i roślinami. Takie połączenie, rośliny plus boks. Na 10. poziomie będzie miała ona 7000 hitpointsów, czyli tego życia. Jej główny atak to kamienne pięści, które są bardzo podobne do El Primo. To znaczy ma ona 3 amunicje i każda jedna amunicja to aż 3 uderzenia. Na maksymalnym poziomie jedno uderzenie to aż 672 damage'a, czyli po prostu potem jeżeli zakładamy, że z jednego ataku, z jednej amunicji wszystkie 3 będą trafione, to po prostu 672 mnożymy sobie razy 3, bo 3 ataki aż oddajemy poza od właśnie tego jednego, tej jednej amunicji. Jednakże jej atak również się będzie troszeczkę różnił od El Primo, ponieważ będzie on o wiele szerszy. Czyli będzie to taka nawet moim zdaniem lepsza wersja El Primo. Jej super atak to powstanie takiej tarczy z roślin na kilka sekund, dzięki której wszystkie obrażenia, które ona otrzymuje od innych przeciwników, są znacznie mniejsze. Nie wiem o ile, ale będą o wiele mniejsze i też właśnie wtedy, jak mówili na samym filmiku od Supercella, będzie ona podczas swojego ulta najmocniejszą postacią w całej grze. W sensie będzie miał najwięcej punktów życia. O, tak sobie to rozumiecie, po prostu będzie postać miała więcej punktów życia, czyli po prostu jakby te obrażenia, które będzie ona otrzymywała, będą zredukowane. I na przykład jak teoretycznie powinna i taki, nie wiem, ból do niej strzeli i powinna otrzymać 2000 życia, to otrzyma tylko 1000 albo mniej nawet, więc na tym będzie polegał jej super atak. A jej star power to leczenie się, kiedy jest w krzaku, o 300 hitpointsów, o ile się nie mylę. Zostaną dodane również dwa nowe skiny, czyli Penny Króliczek z okazji Świąt Bożego Narodzenia oraz Shiba Nita z okazji Złotego Tygodnia świętowanego w Japonii. Osobiście ta Nita bardzo mi się podoba i dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście, abym ją kupił. Nowa mechanika antysojuszowa, ponieważ społeczność Brawl Stars bardzo właśnie prosi twórców, aby zapobiegali takim właśnie sojuszom na showdownie. I w tej aktualizacji będzie teraz coś takiego, że w momencie, kiedy na showdownie solo będzie blisko dwóch przeciwników obok siebie, to będzie na nich po prostu leciał meteoryt. Oraz przy takich graczach nie będą respić się grzybki, te takie, które nas leczą na eventach, oraz te takie power drinki, dzięki którym jesteśmy więksi, mamy więcej damage'a i większego speeda.
Także moim zdaniem jest to bardzo spoko, aczkolwiek moim też osobiście w mojej opinii to dalej nie zapobiegnie tym sojuszom i te sojusze dalej będą. I powiem wam szczerze, ostatnio sam powoli staram się już powoli nie sojuszować, bo jest to naprawdę złe. Supercell wysłuchał próśb graczy i będzie nowy model do Bo i tak się on będzie prezentował. Oraz powiedzieli nam, że jeżeli będziemy subskrybować ich główny kanał, to będzie również buff dla Kruka. Buff, czyli będzie on bardziej mocny, bardziej OP, bardziej wzmocniony, będzie miał więcej damage'a i tak dalej. Także odsyłam was teraz na kanał do Brawl Starsa, który znajdziecie w opisie i subskrybujcie ten kanał. Będzie jaskinia treningowa, o której tak naprawdę nic nam nie powiedziano. Aczkolwiek mój znajomy powiedział mi, że są informacje już na Reddicie, czyli takie ala zagraniczne forum, takie angielskie, jak ja to sobie lubię nazywać. Są informacje, że będzie to polegało na tym, że w momencie, kiedy nie mamy jakiegoś skina, będziemy mogli go wziąć na jaskinię treningową, gdzie będziemy tylko my, bez botów i będziemy sobie mogli troszeczkę go potestować, czyli pochodzić nim, sprawdzić jego super atak, jak on strzela i tak dalej. I potem, kiedy właśnie będziemy sobie mogli testować tego skina, czy on się nam podoba, żeby potem podjąć decyzję, czy chcemy go faktycznie kupić. Będzie można zmieniać nazwę naszego konta za gemy, ponieważ jak sami wiecie, na początku gry tworzymy sobie jedną nazwę, potem możemy drugi raz zmienić tę nazwę, pierwszy raz możemy zmienić tę nazwę sobie za darmo, a teraz będzie można już tę nazwę zmieniać za gemy. Także myślę, że jest to całkiem spoko, bo zdaję sobie sprawę, że właśnie dużo osób ma inicjały jakichś bandy wników, które już na przykład nie są i to ułatwi im po prostu, żeby to sobie usunąć z tego niku. Brawl TV, czyli podobnie jak w Clash Royale'u, będzie taka telewizja do oglądania takich właśnie topowych meczów w Brawl Stars, czyli prawdopodobnie po prostu będą tam udostępniane najlepsze replaye z showdownów, z gemgrabów i tak dalej, od właśnie topowych graczy, którzy są gdzieś tam wysoko. I pewnie będę starał się właśnie z moimi kolegami do tego Brawl TV się dostać. Oraz jak sami mogliśmy zobaczyć na samym nagraniu Supercella, będzie nowe żółte tło. Z okazji tego właśnie Złotego Tygodnia oraz Wielkanocy. Moim zdaniem same skiny i tak dalej wejdą już w przyszłym tygodniu, a na aktualizację będziemy sobie musieli jeszcze troszeczkę poczekać, ponieważ wejdzie ona pewnie jeszcze w kolejnym tygodniu. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, co o tym myślicie i mam nadzieję, że szybko wam dostarczyłem te informacje, bo dosłownie nagrywam to potem, jak właśnie ten filmik u nich wyszedł, żeby wam dostarczyć świeżo te informacje, także jeżeli podoba wam się to, to subskrybujcie kanał, żeby dołączyć do armii kremówek, kremówkowej armii. Ja byłem Kremol, Eluwa Kremowa, widzimy się w przyszłych materiałach i cześć!